Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zarysujemy sobie tylko taki układzik. Proforma, dobra jest. Suma odległości punktu A równego minus 4 i 2 od prostych o równania x równe 4. Dobra, jak jest x równe 4, to on by był, załóżmy, gdzieś tutaj. To jest to x równe 4. A tutaj, topology, wezmę trochę innym rozmiarem, y równa się minus 4. To niech będzie, o Jezu, ale żem narysował, momencik. Dobra, a dobra, nie mam. Tu zaznaczę, że tu jest układ równań, o, dobra. I teraz tak. Tu jest środeczek nasz 0, 0. I teraz zobaczcie, mamy punkt minus 4. Tu jest gdzieś minus 4, niech będzie. A i 2 to będzie tu. O, no to niech będzie tutaj ten punkt. To jest A. I teraz odległość. Zobaczcie, odległość do tej prostej o równaniu 4. To minus 4 to jest 4 odległości do prostej tutaj i 4 tutaj. Czyli mamy 4 plus 4 jest 8 odległości tego punktu od tej prostej. A teraz w pionie ta miała minus 4, tak? Czyli tutaj to, co idzie, to tu jest minus 4. To tak. I on jest na wysokości 2. No to do tej osi jest 2 i do tej jest odległości 4 w dół, czyli 6. Czyli odległość od obu, suma odległości od obu osi jest 14. Odpowiedź A. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam Was do poprzednich odcinków. Do zobaczyska.